Co to było za spotkanie, co to był za mecz? No przecież to jest jakaś tragedia. Muszę specjalnie zrobić osobny filmik na temat komentarzu do tego spotkania. Co prawda robiłem na temat Juventusu tego spotkania filmik, jeśli chodzi o podsumowanie rozgrywek Ligi Mistrzów, ale ten mecz naprawdę zasługuje na odrębny filmik i podsumowanie. Dramat, tragedia, jeśli chodzi o Juventus Turyn. Nawet bym powiedział w ten sposób, Maccabi Haifa no nie było jakąś zdecydowanie mocną drużyną, silną. Maccabi Haifa była silna, silna, była po prostu mocną drużyną, czy silna słabością Juventusu. No to przecież jest jakiś gra, omyłek, gaf yy, i w ogóle po prostu, no to jest dramat i tragedia, jeśli chodzi o Juventus, to co prezentowali. Znaczy ja wiedziałem już po meczach, jeśli chodzi o mm, Serię A, tak, że tam po prostu działo się źle, ale myślałem, że to były pojedyncze wpadki przy pracy. No przecież jeżeli tak ta drużyna będzie grała, to jest po prostu kompletna katastrofa i wiadomo, że z, od, y, tak odpadają, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, jeżeli w ten sposób będą grać. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania w ramach Ligi Mistrzów Maccabi Haifa kontra Juventus. Szacun dla Maccabi Haifa, bo naprawdę po prostu pokonali tutaj dwa do zera aż Juventus Turyn, natomiast dramat i też po prostu fatalny występ dwójki naszych Polaków, Arka Milika i Wojtka Szczęsnego. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. dwa zero to jest wynik przegrany dla Juventusu Turyn. Znaczy, niektórzy mówią w ten sposób, a dlaczego wszyscy skazują praktycznie tutaj tak Maccabi Haifa na przegraną? Dlaczego wszyscy od razu typując te spotkanie mówią, no Juventus musi to wygrać? Co musi po prostu, tak? E, nic nie jest po prostu powiedziane, nie jest przymusowe. No nie jest przymusowe, dlatego po prostu Maccabi przegrywa, znaczy Maccabi zwyciężyło z Juventusem, tak? Ale no szokujące jest to, że przy takim potencjale piłkarskim, że w końcu miała to Juventus gdzieś zajść daleko, jeśli chodzi o rozgrywki piłkarskie, no jeżeli tutaj się wyłoży na takim wczesnym etapie, no to po prostu wygląda to tragicznie. No co prawda te pierwsze spotkanie wyglądało lepiej, jeśli chodzi o Juventus Turyn, ale drugie to jest po prostu kompletna tragedia. I to kompletna tragedia na całej linii, tam wszystko praktycznie szwankuje, tam jest po prostu kompletny dramat. Wojtek Szczęsny, któremu bym przypisał praktycznie dwa te gole podczas tego spotkania. No niestety pierwsza piłka, no wiadomo, człowiek nie był na boisku, można mieć po prostu tutaj pretensje i tak dalej, ale moim zdaniem i pierwszą piłkę po prostu powinien obronić, gdzie wpadł z tą piłką do bramki, drugą piłkę, druga piłka był na tym krótszym słupku, był bliżej tego słupka, powinien ją całkowicie pokryć, gdyby dostał piłkę na drugi słupek, lewy słupek, tak, patrząc na jego prawy, a patrząc na nas po prostu ten lewy, to by się nie dziwił, bo mógłby nie sięgnąć tej piłki, mogłaby ta piłka pójść inaczej. Rozumiem, że on mógł być zastawiony, jeśli chodzi o innych zawodników, mógł nie widzieć praktycznie tutaj tego strzału, no ale tak czy owak, patrząc po prostu z punktu widzenia kibica, czy przed telewizorem, wiadomo, ktoś powie, no przed telewizorem jesteś, to się mądrzysz.
Moim zdaniem to są po prostu bramki na koszt praktycznie Wojtka Szczęsnego, jego błędy. Co nie zmienia faktu, że Wojtek Szczęsny jest świetnym piłkarzem, wybitnym bramkarzem. E, kapitalnie się prezentuje, jeśli chodzi o Juventus Turyn, natomiast w tym spotkaniu e, no to wyglądało po prostu gorzej, ale moim zdaniem czy Wojtek by to obronił, czy też nie, o i tak po prostu Juventus by to przegrał i, i przegrał zasłużenie, bo naprawdę prezentuje się fatalnie, a nawet po prostu bym powiedział skandalicznie. Jeszcze pierwszą połowę to Di Maria szarpał, starał się, dopóki nie zszedł z boiska. Mówiłem to przy okazji komentarzu, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Nie wiem, czy ten Di Maria rzeczywiście miał kontuzję, problemy zdrowotne, szedł z tej boiska. Chwytał się tam praktycznie tak chyba za czwórkę, mięsie czworogłowy, schodził z boiska, trzy, trzy po prostu symulował, bo widział, w którym to kierunku idzie. Ale rzeczywiście ten Di Maria dawał tę szansę, po prostu dawał ten impuls, a tak to po prostu wyglądało to fatalnie, jeśli chodzi o zawodników. Zresztą przejdziemy sobie tutaj do poszczególnej oceny poszczególnych tych zawodników. Sam jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat e, myślicie, jeśli chodzi właśnie o Juventus. Mamy tutaj strzały czternaście, Maccabi Haifa do dziesięciu, jeśli chodzi o Juventus Turyn. Strzały na bramkę cztery do pięciu, no to już troszeczkę lepiej to wygląda, ale widzimy, że Maccabi Haifa oddał więcej strzałów na bramkę niż Juventus, tak gdzie Juventus ma takich topowych zawodników. Już nie wracajmy do tej ery, że po prostu tak Juventus bez Cristiano Ronaldo i tak dalej, bez przesady, no ale Juventus dalej ma świetnych zawodników. Słaby też występ Arka Milika, za bardzo asekuracyjnie. Nie do końca jestem przekonany, czy Arek Milik pasuje, jeśli chodzi o Juventus Turyn do tej drużyny. Nie daje tej po prostu kropki nad i. On jest dobrym zawodnikiem, bardzo dobrym napastnikiem. Natomiast wydaje mi się, że jest za słabym praktycznie piłkarzem, jeśli chodzi o Juventus Turyn. Z braku laku jakby Juventus go pozyskał, natomiast musi tutaj Arek Milik udowodnić swoją po prostu przydatność, swoją jakość. Nie krytykuję, mam pewne wątpliwości. E, oczywiście no, grał w topowych klubach, tak, nikt mu nie może zabrać tego, ale e, no, Juventus ma, czy, oczekuje czegoś więcej, tak, czegoś po prostu więcej, e, jeśli chodzi o napastnika. Podania trzysta sześćdziesiąt cztery do czterystu osiemdziesięciu dwóch, celność podań to procentowe, faule szesnaście do dwunastu, żółte kartki jeden do dwóch, czerwonych kartek nie było, spalone jeden do jednego, rzuty rożne sześć do dziewięciu, czyli Juventus nawet miał dziewięć rzutów rożnych i nie potrafił tego wykorzystać, tak? Dziwię się, bo przecież ten Juventus, no to mm, nie, no nie wiem, z czego to wynika po prostu, tak? Na treningach się patrzy na ten Juventus, naprawdę dobrze się prezentuje, chociaż już jeśli chodzi o Serię A, no to już gorzej to po prostu wyglądało. No i tutaj ta tabela wygląda w ten sposób. Pierwsze miejsce P S G, drugie miejsce Benfica, trzecie miejsce Juventus, Maccabi Haifa zajmuje czwarte miejsce, no ale rozgrywki cały czas praktycznie jeszcze trwają, więc nie ma tutaj co oceniać. Zobaczmy sobie też po prostu, jakie były tutaj informacje po tym spotkaniu. Maccabi Haifa wygrywa z Juventusem, następnie Liga Mistrzów, sensacja w Izraelu, Juventus przegrał z Maccabi Haifą, Liga Mistrzów, Maccabi Haifa kontra Juventus, relacja i wynik na żywo. Milik zmarnował stuprocentową sytuację. No właśnie to jest to, o czym mówiłem, tak? No, Milik marnuje sytuację stuprocentową. Te błędy, które Milik wcześniej popełniał, jeśli chodzi o Olympique, Marsylia czy Napoli, one po prostu były jeszcze wybaczalne, ale w kontekście Juventusu Turyn, No nie daje rady, tak, po prostu, no nie, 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 nie daje rady. Moim zdaniem, no kiepską będzie po prostu miał przyszłość tutaj Milik, jeśli chodzi o Juventus Turyn, jeżeli nie, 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 nie wesprze się tak na te najwyższe wyżyny e, piłkarskie. No ale oczywiście my jako kibice w Polsce wszyscy tak życzymy, żeby Milik występował jak najdłużej w Juventusie, no przecież to jest Polak w Juventusie, ale patrząc pod względem piłkarskim, Juventus krytykowany po porażce z Maccabi Haifa, krytykowany i słusznie, zasłużenie, bo absolutnie tam mnóstwo problemów. Ja nie wiem, no ile ten Allegri będzie budował tą, ten Juventus, tak? No co, co, to, co trzeba zrobić? Wszystko zburzyć, po prostu budować tą drużynę od nowa. No są zmiany personalnie, fajnie to wygląda, jeśli chodzi o scouting, fajni zawodnicy przychodzą, którzy dają jakość i ciągle ten Juventus się wykłada. No nie wiem, co po prostu tam trzeba zrobić, e, jeśli chodzi o tą drużynę, żeby ta drużyna zaczęła po prostu wygrywać. Naprawdę trzeba tam ściągnąć Pepa Guardiolę albo na przykład tutaj Jurgena Kloppa, żeby ta drużyna zaczęła zwyciężać, no bo i przychodzi znowu ten Allegri do tego Juventusu, tak? Wcześniej byli inni trenerzy, którzy się nie sprawdzili, jeśli chodzi o te rozgrywki europejskie. Ja nie uważam, że Allegri jest słabym trenerem, tak? Natomiast no, dziś ci zawodnicy muszą też dawać po prostu więcej z siebie, tak? No fatalnie to wygląda, wszystko to fatalnie wygląda. Mamy tutaj też taką sytuację, a więc Maccabi Haifa Juventus, który w czwartej kolejce fazy grupowej Ligi Mistrzów, relacja na żywo. Milik nie trafił z dwóch metrów, kompromitacja Juventusu. No właśnie to jest to, tak? No Milik tak po prostu takie babole będzie robił, nie będzie strzelał po prostu sytuację e, pewną stuprocentową, no to będzie to po prostu kompletna tragedia, kompletny dramat. Di Maria doznał kontuzji w spotkaniu z Maccabi. No on tam rzeczywiście chwytał się, ale to już po prostu była ogromna strata, tak? To już bardzo dużo Juventus stracił, bo naprawdę szarpał, dawał e, jakość tutaj. Di Maria kapitalnie się prezentował, zresztą Di Maria w jakimkolwiek klubie by występował, to naprawdę się dobrze prezentuje, czy P S G, czy Real Madryt, czy Juventus Turyn. Ja jestem wielkim zwolennikiem tego zawodnika. Dobra, ale zróbmy sobie jeszcze po prostu tutaj ocenę poszczególnych zawodników, e, jeśli chodzi oczywiście o Juventus Turyn. Ja powiem tak, Di Maria w skali od jednego do sześciu absolutnie szóstka, przynajmniej był krótko na boisku, a to co prezentował, bliski zdobycia goli, szarpał, starał się. Vlahović, ja piórkuję, przecież Vlahović tam po prostu zabierali mu piłkarze, obrońcy Maccabi, no byli dobrze przygotowani, ale Vlahović słaby, bardzo słaby mecz, dwójka, chłopie. Cuadrado, o, Cuadrado też bardzo dobrze się prezentował w tym spotkaniu, piąteczka taka, może nie rewelacja, szóstka, no nie powinien szóstki dawać Di Maria, ale jak na to spotkanie to Cuadrado piątka. Rabiot, nie wiem, dwójka. Paredes, jedynka. E, McKennie, dwójka. Danilo, dwójka. Bonucci, trójka. Rugani, dwójka. Alex Sandro, trójka. Szczęsny, ocena moja od jednego do sześciu, Pamiętajmy, to jest w kontekście tego meczu. Ja uważam, że dalej po prostu Szczęsny jest kapitanem, bramkarzem, e, zawodnikiem. W kontekście tego spotkania to wyglądało po prostu kiepsko i blado. Szczęsny przez te po prostu dwie sytuacje, jedynka, najgorsza ocena moim zdaniem. Jest to szok po prostu, bo dawno się z tym nie spotkałem, żeby po prostu przyznać taką ocenę Szczęsnemu, ale na podstawie tego spotkania, tak? Nie pamiętam takiego meczu, żebym musiał przyznać jedynkę Szczęsnemu. Szkoda trochę, ale naprawdę to wyglądało słabo. Locatelli wchodzi, łapie jeszcze żółtą kartkę. Arek Milik, słaba zmiana. Arek Milik wszedł za Di Maria bodajże, tak? Jeśli się nie mylę. E, dobra, Filip Kostic, mamy Moise Kean, e, wchodzi też. E, no kogo tutaj by wyróżnić? No raczej po prostu nie ma kogo, żeby tutaj wyróżnić, tak? Żeby po prostu kogoś można było tutaj wyróżnić na plus, tak? Żeby można było rzeczywiście wyróżnić na plus. Także no, wyglądało to po prostu słabo, tragicznie. Arek Milik, tutaj mamy właśnie Arka Milika, który wchodzi za Di Maria, dobrze, nie myliłem się, w dwudziestej piątej minucie, więc praktycznie Arek Milik rozegrał całe spotkanie. Ta kontuzja dała, była też szansą dla Arka Milika, żeby się zaprezentować, rozegrać to spotkanie, a on to wyglądało fatalnie. Wyglądało to słabo i fatalnie. No Juventus dramat, dramatycznie się prezentuje, to już było widać w Serie A. Kolejne spotkanie też po prostu to wygląda słabo. To jest po prostu dramat, jeśli chodzi o Juventus, tak? Oni będą mieć potężne problemy w lidze. No nie mówię, żeby utrzymanie, tak? Ale na przykład, żeby tutaj rzeczywiście mieć to pierwsze miejsce, jak będą w ten sposób grać, bo to się wszystko tam posypie. A dziwne, tak? Dziwne po prostu. Nie wiem, o co chodzi, czy tam jest po prostu jakaś atmosfera w szatni, co się dzieje, bo no nie wiem. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie.